Zaczynamy od wejścia na stronę FNETIC Cloud. Na stronie głównej widzicie różne usługi, ale nas interesuje hosting Minecraft. Tutaj widzicie różne pakiety, różnią się głównie ilością RAM. Im więcej RAM, tym więcej graczy. Ogólnie chodzi o to, że im więcej RAM, tym będzie mniej lagów i im będziecie mogli mieć więcej pluginów. Na zwykłe granie z kolegami spokojnie wystarczy tutaj Dirt. Gdy wybierzesz pakiet, tutaj klikasz dodaj do koszyka i wam się pojawia koszyk. Tutaj sprawdzasz, co kupujesz, wybierasz okres płatności i przechodzisz do płatności. Po opłaceniu usług serwera automatycznie pojawia się na koncie. Żeby tutaj kupić serwer, musicie wpisać server name, ja tu nazwę go serwer, klikamy checkout i tutaj macie swoją usługę, którą chcecie kupić. Tutaj możecie wpisać jakiś kod. Tutaj klikacie zgadzam się na warunki licencji i klikasz checkout. Musicie się teraz zalogować. Jak nie macie konta, klikacie zarejestruj się i tutaj podajecie dane. Ja mam konto, więc się loguję. Zaznaczam, żebym pozostał zalogowany. Klikam zaloguj się. Mam swoje konto. No i jeszcze raz. Klikacie zgadzam się na warunki licencji. Klikacie checkout. I tutaj dodajecie metodę płatności. Ja już mam kupiony serwer, więc nie będę kupować kolejnego. Wy tutaj musicie dodać metodę płatności. Jak klikniecie tutaj, tutaj otwiera wam się tutaj metody płatności i tutaj dodajecie. Klikacie Add Payment Method. No i tutaj wpisujecie, tak? Po zakupie logujesz się do panelu klienta FNETIC, czyli oto tutaj na tą stronę. W panelu głównym masz listę usług, faktury i ustawienia konta. Nas interesują aktywne usługi. I jeśli chcecie przejść do serwera, klikacie aktywne usługi. I no tu macie. To jest moja, to niezapłacona, ale jak zapłacicie, to będziecie mieć normalnie. Ja tu mam active i klikacie. I macie tutaj informacje i klikacie go to server. I teraz ważna zasada, was tu nie przyniesie tutaj. Będziecie musieli wejść w swoją pocztę e-mail, którą podaliście przy rejestracji i tam będziecie mieć e-mail odnośnie logowania. Ja wam to pokażę. Będziecie mieć oto tutaj, będziecie mieć dwa e-maile. Pierwszy to jest odnośnie usług serwera, ale drugi to jest odnośnie konta. Jeśli wejdziecie tutaj, klikacie Set up your account, tam wpisujecie tylko hasło i tam chyba klikacie reset password, już nie pamiętam. I od razu was przeniesie już po zakupie, was przeniesie tutaj, do takiego panelu. I tu jest mój serwer, klikam Manage Server. Widzisz tutaj kilka podstawowych zakładek. Na górze status serwera, czyli start, restart oraz stop. Na dole macie IP serwera, tutaj hostname, zaraz wam wytłumaczę, o co w tym chodzi.
I tu macie bardzo ważną tutaj zakładkę Server ID. I to jest kod serwera. Jeśli będziecie mieć jakiś problem z serwerem i chcecie zapytać się administracji, <clears throat> to ten kod podajecie, bo administracja od razu będzie wiedzieć, o jaki serwer chodzi. Nie podawajcie żadnych IP czy tego typu, podawajcie tutaj o ten kod, bo od razu administracja będzie wiedzieć, o co chodzi. Następną zakładką jest konsola. Tu widzisz start serwera. Zaraz wam pokażę. Zakładka konsola pokazuje, co dzieje się na serwerze na żywo. Tu widzisz start serwera, wejście graczy, ewentualne błędy. Jeśli coś nie działa, to zawsze zaglądasz jako pierwsze. Jak klikniecie start, to widzicie na żywo, jak ten serwer się uruchamia. Ja na razie go nie uruchamiam, więc na chwilę go zatrzymam. Potem przejdziemy do uruchomienia. Następną ważną zakładką są pliki. W plikach masz cały serwer od środka. Możesz wrzucać pluginy, edytować pliki, usuwać lub wgrywać świat. To tutaj najczęściej będziesz zaglądać. Jeśli chcecie coś tu wrzucić, klikacie Upload lub Upload Folder, w zależności, czy chcecie folder wrzucić, czy po prostu jeden zwykły plik. Klikacie Upload, no to normalnie macie pliki, możecie je tutaj powgrywać. Ja na razie nic nie wgrywam, bo nie mam takiej potrzeby. I tu macie całą listę. Wy jeżeli nie uruchomiliście serwera, to możecie mieć lekko mniejszą listę, ponieważ jeszcze te pliki się niektóre nie... Ponieważ niektóre pliki się nie stworzyły, ale jeżeli uruchomicie serwer, no to na pewno będziecie mieć. I tu jest ważna zakładka, tutaj jest coś Advanced. I macie Upload Minecraft Icon i Server Properties. Tu Upload Minecraft Icon służy do tego, żebyście wgrali logo serwera. Czyli jak macie w Minecraft listę serwerów, to zawsze po lewej stronie tego, jakby tej nazwy serwera jest jakaś ikona i to właśnie możecie wgrać. Jak klikniecie, pokaż wszystkie pliki i macie coś takiego, nie? I tu możecie sobie po prostu wybrać. Ja na razie zamknę to. Drugą jedną z najważniejszych rzeczy w serwerze jest Server Properties. <clears throat> No i tutaj macie tego najważniejsze tutaj rzecz to te tryb, czyli tam łatwy, normalny, trudny lub pokojowy. Jeszcze jedną z ważniejszych w sumie takich rzeczy to jest tutaj seed, czyli tu możecie wpisać, jaki chcecie, żeby ten świat miał seed i to się od razu taki wygeneruje z tym seedem. Kolejną tutaj ważną rzeczą jest max player, czyli ile maksymalnie graczy może grać na tym serwerze, maksymalny rozmiar światu. Kolejną zakładką są pluginy tutaj. W zakładce pluginy możecie różne pluginy instalować. Ja na przykład tutaj wybrałem WorldEdita. Jeśli chcecie na przykład zainstalować, no to klikacie Select Version, no i tu wybieracie wersję.
jaką chcecie pluginu i klikacie install plugin, nie? I wam się on zainstalowuje. Kolejną zakładką ważną jest subdomena i tutaj możecie tworzyć subdomeny. Ja tu na przykład zrobiłem subdomenę test.fnetic, skrót fnetic.pl. Jak ją usunę, tutaj mogę jeszcze raz stworzyć, tutaj stwórz subdomenę i tutaj wybierasz subdomenę i ja na przykład wpisuję test, select domena, tu jest tylko fnetic.pl, jakby skrót fnetic. I tu klikacie jak jakby serwer, więc tutaj klikacie to, plus odnośnie tego serwera, klikacie create, klikacie stwórz subdomenę i macie coś takiego. I to jest jakby IP, które też możecie wpisać w Minecrafcie i też połączy was z tym serwerem. Kolejną przydatną funkcją jest backups, zakładka, czyli inaczej kopie zapasowe. Jak tutaj, i tutaj jak klikniecie stwórz kopię zapasową, to jest tutaj funkcja locked i to chodzi o to, że jeżeli tej kopii zapasowej jakby nie odblokujecie, to nie możecie jej usunąć. Więc też takie przydatne, nie? Kolejną przydatną funkcją jest harmonogram, znaczy schedules. I jak klikniecie stwórz harmonogram, no tutaj nazywacie go i klikacie, tutaj ustawiacie, jaki chcecie harmonogram, żeby był. Czyli na przykład minuty, co każdą minutę, tak? Co każdą piątą minutę, co każdą dziesiątą minutę. Tutaj macie godziny, dzień miesiąca, miesiąc, dzień tygodnia. I tutaj macie ustawienie only when server is online, czyli wtedy, kiedy serwer jest online, a tutaj schedule enabled, czyli jest włączona, tak? Ja tego nie tworzę. Tak. Kolejną bardzo przydatną funkcją jest funkcja użytkownicy, users, i tu pozwala ona, żeby inni użytkownicy, którzy też mają konto na FNETIC, mogą mieć dostęp do waszego serwera. Tu zaznaczacie uprawnienia, jakie chcecie, żeby ten użytkownik miał. I tu wpisujecie jego e-mail. No i klikacie potem invite user i on po prostu będzie mieć dostęp do tego serwera, tak, z tymi uprawnieniami, jakie mu dodacie. Kolejną bardzo ważną funkcją jest funkcja tutaj wersję. Tutaj wybieracie silnik, na jaki chcecie. Jeżeli wybierzecie na przykład Spigot, no to tutaj wybieracie wersję, jaką chcecie i możecie wtedy właśnie te pluginy zainstalować. Jeżeli weźmiecie na przykład tylko Vanilla, to nie będziecie mogli pluginów. Ja sobie zostawię tutaj Spigot, tak. Nie będę go instalować. Potem kolejną funkcją jest to property server, ale to wam wcześniej pokazywałem. Jeżeli macie serwer już skonfigurowany, no to można go uruchomić. Żeby uruchomić serwer, klikacie Start. Możecie przejść tutaj do konsoli i tutaj macie, jak serwer już uruchamia się, tak? Będziecie mieć taką ikonkę, będziecie mieć okienko, które tutaj wyskakuje i tu będzie Minecraft EULA i możecie ją zaakceptować, bo inaczej ten serwer po prostu nie będzie mógł się uruchomić, tak? No i tu macie konsolę, możecie tu wpisywać komendy. Jeżeli macie też już uruchomiony serwer, to możecie do niego wejść, tak? Więc ja uruchomię sobie Minecrafta i się widzimy, jak już uruchomię. Jeśli uruchomi wam się Minecraft, no to żeby wpisać IP poprawne, to albo wybieracie swoją subdomenę, którą ustawiliście, albo wybieracie tutaj ten oto prawdziwy IP, czyli jak wejdziecie w serwer, to manage server, to macie te prawdziwe IP, a ta subdomena to jest tylko subdomena, tak? Czyli jak ją wpiszecie, to przekierowuje was jakby na te IP, tak? Jeżeli tutaj wejdziecie, klikacie dodaj serwer, wpisujecie te IP, gotowe, no i możecie tutaj kliknąć dołącz i dołączacie tutaj już na ten świat, na ten serwer, tak? I no i to tyle tak naprawdę, tak? Tutaj, no jak widzicie, plugin jest WorldEdit, którego tam zainstalowałem sobie. I w tym odcinku to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, komentarze jakieś, możecie dać. Postaram się odpowiedzieć na nie. Jeżeli będziecie chcieć kolejny jakiś poradnik, coś, no to piszcie w komentarzach śmiało. Ja postaram się zrobić odcinek albo po prostu wytłumaczę to w komentarzach, tak? Więc no, to tyle w tym odcinku. No, subskrybujcie. Siema.